Witam w kolejnym, pięćdziesiątym odcinku programu. Dzisiaj zrecenzuję koszmar z konsoli czwartej generacji. I mówiąc koszmar, nie przesadzam ani trochę. Przygotujcie swoje pieluchy, bo to co za chwilę zobaczycie sprawi, że zestracie się na miejscu. A więc zapraszam do oglądania. Gra Hong Kong dziewięćdziesiąt siedem została stworzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku przez Happysoft, jednak zanim dane nam będzie zagrać w tą katastrofę, twórcy przekazują graczom pewne ogłoszenie. Pragną, byśmy na ich adres wysłali swoje gry na Super Nintendo. Później te gry miały zostać sprzedawane, a gracz miałby aż jedną trzecią z zysku. Trochę dziwny sposób na rozpoczęcie gry, prawda? Ale to dopiero początek horroru. Później, po zobaczeniu zajebistego title screena ukazującego niski budżet lub jego brak, wita nas fabuła pokazana w obrazkach z podpisami. Otóż, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym w Hongkongu panuje chaos. Poziom występków wzrasta, a jedyną osobą, która może powstrzymać ten terror jest Jackie Chan, który tak naprawdę nazywa się Chin i jest spokrewniony z Bruce'em Lee. Tymczasem w Chinach wskrzeszono Tong Xiaopinga, by stał się potężną bronią. Oprócz tego, że fabuła jest nieludzko głupia, to jeszcze przepowiedziała przyszłość. Otóż w grze mówiono, że Deng Xiaoping został zabity w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, co tak naprawdę zdarzyło się naprawdę, ale tak czy owak, czas pokazać to wiekopomne dzieło.
上太阳山，我爱北京天安门，天安门上太阳山。
Co ja, kurwa, patrzę? Dlaczego w tle są plakaty propagandowe? Dlaczego wszyscy chcą mnie zabić? Dlaczego ginę po dotknięciu czegokolwiek? Dlaczego gdy strzelam w przeciwników, oni wybuchają jak pierdolona atomówka? Dlaczego gdy ginę pojawia się zdjęcie trupa z roku dziewięćdziesiątego drugiego? Co to kurwa jest? Dlaczego strzykawki czynią nas nieśmiertelnym? Co to za kosmiczne oko? Dlaczego znowu pojawia się to intro, co twórcy brali podczas tworzenia tego chujostwa? Okej, czas trochę ochłonąć i powiedzieć, o co tu właściwie chodzi. Naszym zadaniem jest zabijanie wszelkiej maści Chińczyków, od biznesmenów, którzy dostali ataku, aż po zwariowanych Chińczyków, którzy oprócz popierdalania jak kubica na torze, strzelają w nas niezidentyfikowaną białą substancją. Gdy wybijemy w pień odpowiednią liczbę mieszkańców Hongkongu, zmierzymy się z bossem, gigantyczną i ostateczną bronią, pierdoloną głową. Oczywiście sama walka jest banalnie prosta, a ruchy przeciwnika są niezmienne i przewidywalne. Gdy nasz wielki przeciwnik wyeksploduje, wracamy do niszczenia cywili. I tak w koło Macieju. Gra nie skończy się, dopóki nie wybijemy w pień jeden przecinek dwa biliona ludzi. Oczywiście przez absurdalny poziom trudności. Nikt w internecie tej gry nie przeszedł, no, poza Chuckiem Norrisem.
Kolejną wadą tego chłamu jest oprawa. Grafika jak na możliwości Super Nintendo jest naprawdę kiepska. Wszystko wygląda jak zmieszane łajno konia z żygami. Równie dobrze po uproszczeniu grafik w intrze można byłoby sportować ten syf na N E S-a, ale to wszystko to nic w porównaniu do szaty muzycznej. Jeśli puściliście komuś ten utwór, a ta osoba po chwili dostała pierdolca, to na pewno grała w te gówno. Oprócz zapętlonych dwóch wersów piosenki I Love Beijing Tiananmen, nie ma tutaj nic. Sama ta muzyka to czyste zło, powoduje kurwicę oraz z powodzeniem powoli pożera cały nasz mózg. Ta abominacja mogłaby być skuteczną torturą, jest tak wkurwiająca. Warto też co nieco powiedzieć o sterowaniu. I nie mam na myśli tego, z jaką trudnością kierujemy naszym protagonistą. Chodzi mi o rozłożenie przycisków. S N E S oprócz krzyżaka ma osiem guzików A, B, X, Y, R, L oraz Start i Select. W tej grze oprócz D-pada do kierowania postacią używamy jednego przycisku. I zgadnijcie jakiego. Pierdolone Y. Kto pomyślał, że strzelanie akurat tym przyciskiem będzie dobrym pomysłem? No kurwa kto? Na pewno nie była to normalna ludzka istota. Niektórzy ludzie określają Hong Kong dziewięćdziesiąt siedem jako kusogę, czyli grę tak złą, że aż dobrą. Moim zdaniem gra jest tak zła, że nawet do dupy się nie nadaje. Genialna fabuła, wspaniała rozgrywka i przepiękna muzyka gwałcąca ciągle nasze uszy to cechy tego wiekopomnego dzieła. Niestety, Happysoft zbankrutowało, a prawa autorskie do tej gry wygasły, więc każdy może robić sobie z nią co żywnie mu się podoba. Wiecie co ja zrobiłbym z tym krapem? Włożyłbym wszystkie wyprodukowane kartridże do odbytów twórców, czyli tam gdzie ich miejsce. I tym optymistycznym akcentem zakończymy babranie się z tym gniotem. Grafika zero. Audio jeden. Grywalność zero. Ogólna ocena. Pierdolone zero.
我爱北京天安门，天安门上太阳升。我爱北京天安门，天安门上太阳升。我我爱北京天安门，天安门上太阳升。我爱北京天安门，天安门上太阳升。我。